Po prawie 40 minutach od rozpoczęcia pracy dostałem pierwsze zamówienie, a ja Was witam bardzo serdecznie w dniu rozpoczęcia roku szkolnego, 2 września, godzina dokładnie 10:38. Sprawdzimy, co tego dnia się wydarzy, jak zarobimy. No cóż, oglądajcie, a jak jesteś nowy na kanale, to walnij głową w suba, 100 tysięcy tuż tuż. Dzisiaj generalnie to jest jakiś poryty dzień. Miało być gorąco, ja jestem w bluzie i w spodniach z dziurami. I słuchajcie, jest naprawdę, naprawdę mi jest zimno, ale przetrwamy to. Coś w WSU? Mhm. Maczek z rana jak śmietana. Ostatni raz, kiedy byłem w pracy rano, to był 3 maj chyba, albo 1 maja, coś takiego, nie? I od tamtej pory w ogóle się nie zjawiałem rano w pracy, bo jakby wiedziałem, że te ranne godziny nie mają za bardzo sensu. Dzisiaj jest rozpoczęcie. <laughs> Godzinę zarobimy z 12 zł, nie? Także jest naprawdę dobrze. Robi wrażenie. O, widzę, że Google Maps nie działa, bo po co? Bardzo częsty problem, że nie chcę załadować mapy, nie? Chociaż internet mam i zapłaciłem nawet. <laughs> No człowieku! O matko, jaki tu jest korek. Ale mam na to sposób. Napiszcie w komentarzu, do której klasy idziecie albo na którą mieliście rozpoczęcie, a ja wam życzę, tym, którzy się jeszcze uczą, samych piątek w tym roku szkolnym i świadectwa z paskiem, moi drodzy, żebyście zdawali te klasy tak, wiecie, z full monetą. <laughs> I tutaj pełno wiary idzie. Albo już po rozpoczęciu, albo wszyscy się szykują na rozpoczęcie. Jest jedno z dwóch. Temu to się śpieszy ewidentnie. <laughs> Co ja zrobiłem? Ja się ze skuterowcem przywitałem, ale dobra, oła, nie, niech będzie. I kamerę zepsułem. O nie, jesteśmy zgubieni teraz. Na pocieszenie mamy czwarte piętro, słuchajcie. Więc w sam raz na rozgrzewkę samego, no może nie samego rana, bo już jest 11 godzina. Ptaki świerkają, jakby była co najmniej piąta nad ranem, nie? Dobry. Wszystko, dziękuję, do widzenia. Pierwsza godzina za nami. 15 zł 7 groszy. Dobra, gogle poprawione. A ktoś mi napisał w komentarzu, żeby nie zakładać tych gogli tutaj na daszek, bo się guma rozciągnie. Jest to prawda, kurde, więc jak jeździcie w takowych goglach, no to odradzam wam zakładania na daszek czy na szczękę, bo naciągacie gumę. No i gogle za niedługo będą do wymiany, nie? Zaraz będę w samym centrum, a zamówień jak nie było, tak dalej nie ma. To jest w ogóle hit, co tu się dzieje, nie?
Ale na wszystkich przystankach jest takie oblężenie, nie? Jest po prostu dramat. W ogóle na co on tam czeka, chłop? <laughs> Tu z kierunkiem załączonym. Ja pierdzielę, to jest... Naprawdę nie pamiętam, kiedy ta droga była tak bardzo zakorkowana, nie? Tadeusza Kościuszki to... Jestem trochę w szoku, a to tak jedna szkoła, druga, piąta, dziesiąta, a my tu full maneta, co? O, dostałem. Bistro. Normalnie jest uczucie, jakby otworzyli jakiś serwer w grze i nagle się wszyscy zrespili w jednym miejscu. Siema! <laughs> Całe szczęście jest to tylko duży zestaw mix, a nie żadne pizze, bo normalnie bym chyba dzisiaj na łeb dostał, nie? Nie dość, że zamówień nie ma, to <laughs> jeszcze pizza na plecach. To ja jak berety by były. To, co się teraz zacznie dziać na tym mieście w południe, <laughs> to będą naprawdę nie takie pum! Ale sobie magnes zamontował. Glovo. Tak. Ale miałem mindfucka, nie? Że ta babcia przechodzi na czerwonym świetle i tak mówię, no odważnie, ale jednak rowerzyści mieli czerwone, ona miała zielone. Zasrane studzienki, masakra po prostu. Mamy dostawę gdzieś tutaj. Mogłem to w sumie tutaj zorganizować bliżej, ale <laughs> generalnie to mógłbym tu wjechać nawet. Ale to tylko teoretycznie, nie? Bo praktycznie to wiecie, jak to się później kończy.
Mandat! Mandat!
Dobry. Wszystko. Dziękuję, do widzenia. Za te bistro 10,37. 25,50 <laughs> prawie zarobione. Jest dobrze fest! Jak to mówią, żyć nie umierać po prostu. O, dostaliśmy łaskawie maka. Ej, to jest wszystko zakorkowane, człowieku. Dobra, jedziemy, bo tu widzę, że dojechać nie dojedziemy chyba. Jest, człowieku, 11:40. Wszyscy stoją w jedną i w drugą, nie? Ciasno, ciasno. Uwaga, bo klaustrofobia będzie. Ten policjant jakiś sztywny git <laughs> siedzi za tą kierownicą. Udało się przezwyciężyć. <laughs> A, widzę na maku jak co roku. No, troszkę ludzi mniej jest niż zwykle. Chłop się tu władował tym samochodem. Nieźle.
Ledwo co zdjąłem kask, już zamówienie przyszło. My jedziemy z tym, no, całkiem chyba daleko. Liczę, że od razu mnie ściągnie z powrotem, ale też nie ma na co chyba.
Say what?
Znaczy no, pierdolę Chopinie. Siema. Nie ma co sobie nadziei robić, krótko mówiąc, widzowie, że nam coś wpadnie. Uważaj! Teraz sobie wyobraźcie, jakby tak moje moto spadło na ziemię, nie? To nie byłoby zabawnie. Na Szymborską mamy 6 km. De facto nam się skończy blok czasowy, dlatego musimy zaklepać kolejny blok czasowy, no bo inaczej to nie zarobimy, ale i tak 3 godziny roboty, 6 dych. Jak zarobimy, to będzie naprawdę takie...
Wow!
Teraz się wszystkim zachciało przechodzić przez pasy, nie? Patrz. Ale dostała strzała, co? <laughs> Zobaczymy na powtórce. <laughs> Ten sobie DHL-owi. <laughs> Ja pierdzielę. Sorry, w ogóle mój śmiech jest czasami tak cringe'owy, ale no, ja po prostu się tak czasami śmieję. No i na czerwonym pojechała. Fajnie. Ja no, żartuję, przecież strzałka warunkowa. Już mi słońce bije ostro na dekiel, ja to zaraz pierdolę nad rzekę. Paznokciami jak kobitki się nie pochwalę, ale rękawiczki, no... Powiem wam, że pod tą bluzą całkiem dobrze wyglądają. Jak ja stąd dostanę zamówienie, nie? To normalnie będzie szok. Ty, jak mi tu zjedzie moto, przecież jak ja go tutaj postawię. Reksio, cicho. 63 zł mamy. Masz odliczone? Dobra. Jest git, no. Ty, dostałem zamówienie stąd. Za 26 zł! Tyle, co w godzinę zarobiłem. O, jak to ciężko. Aaaa! Już wiem, u kogo byłem. Teraz jak tego pana zauważyłem, to poznałem go. Także pozdrawiam bardzo serdecznie. Na Janetkę 3,8 km, 7 minut. Jak widzisz, że takie kwoty siadają, to się od razu chce jeździć, nie? Może jeszcze wyprostujemy tą dniówkę. No, bardzo odpowiedzialnie, panie szanowny, na skuterze bez kasku. Nie róbcie nigdy takiej głupoty. Czy to jedziecie skuterem, czy motorynką. Zakładajcie proszę kask, bo naprawdę traficie w malutką dziurę i się przewrócicie, będziecie mieli całą głowę roztrzaskaną. No.
Dwuja i gaz do chuj. <laughs> Ja myślałem, że chłop ma na klapie z bagażnika wlew do gazu, nie? W tej BMC. To w ogóle byłby jakiś ewenement, nie? Standardowo grzejemy krawężnik, co? No bo inaczej się po prostu nie da. 701 i 879. W ogóle klient zamówił sobie wątróbkę, co jest dla mnie jakimś nieporozumieniem. Jak można jeść wątróbkę? Ja tego nigdy nie spróbowałem i... Zjedz z ronda! Nigdy nie spróbowałem i raczej nigdy nie spróbuję, bo na sam widok mnie po prostu zbiera tak. Ale za to jak ty lubisz wątróbkę, to zostaw kciuka w górę. Będziemy widzieć, kto lubi wątróbki, nie? <laughs> Ja nie wiem, czy ja przypadkiem nie zmieniłem sobie trasy specjalnie. Ja tak patrzę na tą mapę i chyba coś mi się zmieniła trasa, nie? No i chłopie, na co hamujesz? W ogóle jesteś na światach, masz zielony, jeszcze hamujesz, nie? Nieźle. <laughs> Ja generalnie moje rozpoczęcia roku szkolnego wspominam, no jak każdy inny rok szkolny negatywnie, bo nic się ciekawego nie działo, a zarazem jak się dowiadywaliśmy, o, dobrze powiedziałem, naszego planu lekcji, bądź co będzie wdrożone w system, bla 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 bla, to już człowiek dostawał gęsiej skórki i tak przyczuwał, że będzie się działo, nie? Z tego co pamiętam, to i tak rok szkolny rozpoczynałem dosyć później, bo mi się nie chciało po prostu jeszcze do szkoły iść i czekałem na odpowiedni moment, nie? Tak, bo ja wiem, gdzie jest okno przy wejściu, nie? A, faktycznie, dobra, jest klient. Jest klient. Ja tak jadę się zastanawiam, gdzie jakieś okno będzie. No. <laughs> Mamy wszystko, dzięki bardzo, miłego, do widzenia. No i co, pierwszy odhaczony, do drugiego kilometr z hakiem. A on mi zmienił już trasę, a ja się nawet nie skręciłem. Niezły, niezły wariat. Wszystko. Dziękuję, do widzenia. Cyk, myk, pyk. No i pięknie, 20, prawie 7 zł za to zamówienie. No i pytanie, czy wpadnie, czy nie wpadnie? Ha! BP, no ciekawe co to będzie. A, do taty jedziemy, dobra. Mamy zamówienie do taty, 2 hot dogi i rogal czekoladowy. Także ktoś musiał przed chwilą wstać. Podobno jest gotowe to zamówienie, ale czy tak będzie faktycznie, no to nie wiadomo. To jest w ogóle hitem, że na stacji benzynowej na przykład braknie ci parówek. Z takim problemem też już się spotkałem, kiedy przyszedłem po zamówienie i dostałem wiadomość, że nie ma parówek, nie? To jest w ogóle hit.
Zobaczmy, czy zamówienie od taty jest gotowe. Jak tam sytuacja? Wszystko jest? Słucham? A, no to git. To tyle zamówień tu przychodzi? O matko. Dziękuję. A, okej. To przekażę. <laughs> Aż mnie ciekawi, kim jest tata. <laughs> Naprawdę, ludzie mają przecudowne te nazwy, chociaż powinno być de facto zawsze podawana, czyli niby nazwa, no najlepiej podać imię, żeby potem szukać takiego klienta, nie? Bo jak ty na przykład podasz Teletubiś, no to skąd ja mam wiedzieć, gdzie cię szukać, nie? Bo ktoś zapyta, do kogo pan ma zamówienie? A, do Teletubisia. Do kogo? Tak jest. Widzę, że sytuacja się w tym miejscu nie zmieniła. Dobrze, robimy to. Robimy. O chłopie, tu jeszcze karetka jedzie, nie? Pa, będzie korytarz. Chyba? <laughs> Czemu mi tak wszyscy nie zjeżdżają? <laughs> Ale jak się ile się miejsca <laughs> zrobiło, człowieku. A, tu śmieciarka, tu ciężarówka z koparką? Nie, koparka. I jeszcze człowieku autobus na dodatek, nieźle. Pan policjant porządku pilnuje.
Przechodniów na pasach kontroluje.
Chyba ostatnie zamówienie będziemy mieli po tym. Dobry. Dobra. Ja chciałem powiedzieć, że to taty, nie? A jakoś mi brakło języka w gębie i powiedziałem dzień dobry. Dzień dobry, panie tato. I wszystko mamy. Dzięki, do widzenia. No i za zamówienie ojca zarobiliśmy... Właśnie, ile? 9 zł i 2 grosze. O, Tadeusza Kościuszki. Destara mamy. Generalnie mamy 9 minut, żeby te zamówienie odebrać i dostarczyć, ale szansa jest bardzo, ale to bardzo niska. Tam w tym kebabie to tam mają rurę. Nie liczę na to, że coś jeszcze nam wpadnie. Ej, podziwiam chłopa, że normalnie z telefonem przy uchu rozmawia przez telefon, a za rozmowę jest 500 zł i 12 punktów karnych, nie? Przecież wiecie, to znaczy 12 punktów to jest więcej niż za kolizję, nie? Niech se pan uważa z tym telefonem. Dostaniesz dwa mandaty za telefon, nie wiem, w ręce, czy używanie w czasie jazdy i tracisz prawko. Czaisz to? To jest w ogóle jakiś ewenement, nie? <laughs> Wiesz, młody z fajką, nie? Wiesz, galowo, galowo ubrany, ale <laughs> normalnie ze szlugiem, nie? Cześć. Glovo? Ile? Minutka? Dobra.
Aha, <laughs> kluczyka nie przekręciłem, jak chciałem jechać już. Nieźle, nieźle. I Bóg drogą rowerową. Złotowiarza. No to prawie jak rower, nie? Kierownicę ma, koła ma. I to miasto normalnie jest zajebane doszczętnie, nie? Tymi samochodami. Chociaż gdzieniegdzie normalnie da się przejechać, ale można powiedzieć, że w większości przypadków to jest po prostu jakaś katastrofa, nie? Nie wiem, na co on czeka, w ogóle się rozgląda gdzieś na boki. To full maneta! Dobrze. Może nie full, ale pół maneta. <laughs> No i siup w prawo. No i siup w lewo chciałem powiedzieć. No tutaj śmiało, śmiało! Przejdzie, przejdzie!
Mam nadzieję, że nie będę na TikToku.
<laughs> Spoko. <laughs> To człowieku nie tutaj jest. Tam jest szóstka. Jakby ktoś pralkę potrzebował, to możecie sobie podjechać. Dobra. I wszystko. Dzięki, do widzenia. Jeszcze bym kask stracił po drodze. I ostatnie zamówienie 15:06. Słuchajcie, od godziny 10 do godziny 13 zarobiliśmy 92,40, co nam daje wynik. Tu będziecie widzieć. No szału nie ma, ale z 17:50 chyba mieliśmy za pierwsze zamówienie w pierwszą godzinę. No to i tak się cieszę. Do 15 byśmy jeszcze to wyciągnęli spokojnie, nie? Że koło 35 by nam wychodziło, jak nie 4 dychy już, nie? Tak to wygląda. Nie polecam jeździć rano. Lepiej zacząć po południu albo wieczorem lub w nocy. Subskrybuj kanał, żebyś niczego nie przegapił. No i co? Widzimy się w kolejnych materiałach, nie? Pozdro!